Witam Państwa na konferencji prasowej Konfederacji. Dzisiaj dowiadujemy się, że pociągi specjalne kursujące do Niemiec w związku z kryzysem uchodźczym, transportujące uchodźców na zachód, mają zostać wstrzymane, ponieważ Niemcy skarżą się, że nie wyrabiają się z, że mają, tworzy im się wąskie gardło w Berlinie w związku z napływem uchodźców. Wydaje się, że jesteśmy na jakimś pograniczu farsy, tak? Niemcy narzekają, że tworzy im się wąskie gardło w sytuacji, kiedy Polska rzutem na taśmę awansowała już na czwarte miejsce wśród krajów z największą liczbą uchodźców. W ciągu kilku tygodni zostaliśmy zalani falą uchodźców, których tylko no, jakieś blade odbicie mm, y, mogą zobaczyć mm, Niemcy u siebie. Po raz kolejny Niemcy próbują się wyłamać z solidarności europejskiej e, wtedy, kiedy im jest to nie po drodze, e, i przerzucić cały ciężar odpowiedzialności za e, wojnę na, na wschodzie wyłącznie na Polskę. Przekazuję głos Michał Urbaniak.
Dzień dobry, szanowni państwo. Solidarność europejska, jak widać po tym, co pokazują Niemcy, to zwykły mit. I no, takie jest życie. W tym wypadku Konfederacja jasno mówi o tym, że to Niemcy ponoszą tę moralną odpowiedzialność także za to, co dzisiaj dzieje się na Ukrainie, ponieważ to Niemcy cały czas wspierają finansowo Putina, to Niemcy cały czas finansowo dogadywały się z Putinem. Przykład Nord Stream jeden, Nord Stream dwa. Można tak dalej. W tej sytuacji skandalem jest to, że Niemcy tak po prostu mówią, że w takim razie to my już nie wyrabiamy, nie będziemy przyjmować uchodźców, skoro to także ich moralna odpowiedzialność. Więc no, w tej sytuacji co może zrobić polski rząd? Na pewno polski rząd powinien tutaj zainterweniować. Być może trzeba wysłać te pociągi gdzieś dalej, może do Monachium, może gdzieś w Zagłębie Ruhry, skoro Niemcom nie udaje się ogarnąć tego problemu w Berlinie. No to w takim razie wyślijmy pociągi dalej. Otóż, szanowni państwo, Polska jest w bardzo trudnej sytuacji dzisiaj. Mniej więcej taka liczba ludzi jak, jak populacja Warszawy już do Polski przyjechała. Wiemy, że tych ludzi może być znacznie więcej, bo jak Rosja zacznie atakować zachodnią Ukrainę, to stamtąd będzie jeszcze więcej uchodźców i trudno będzie tę falę zatrzymać, bo to są ludzie, którzy zwyczajnie potrzebują pomocy. Ale w tej sytuacji zamiast sankcji ze strony Unii Europejskiej my potrzebujemy pieniędzy, by tę grupę ludzi też utrzymać. Turcja takie pieniądze na przykład dostawała. Otóż Kiedy widzimy to, co, to, co się dzieje właśnie w Polsce dzisiaj, no, biorąc pod uwagę też to, jak zachowuje się nasz rząd, gdzie nie ma asertywności, gdzie w zasadzie tworząc takie programy jak ostatnie tysiąc dwieście złotych dla osób, <clears throat> które przyjęły uchodźców, no to gdzieś tam w ramach tej zasady subsydiarności zadziałał, ale dodatkowo jeszcze stworzył programy socjalne, stworzył transfery socjalne, które wyglądają jak akcja osiedleńcza. Na to nie może być naszej zgody i tutaj, gdzie jest ta asertywność rządu w tym, że dzisiaj trzeba przygotować się po prostu na, na tą falę uchodźców, trzeba też szukać pieniędzy w, w innych krajach. No skoro Unia Europejska tyle mówiła o tej solidarności, tak bardzo przez, przez lata chcieli integrować Polskę, uzależniać po prostu, po prostu Polskę politycznie od siebie, od Brukseli, no to dzisiaj w tej sytuacji zamiast sankcji potrzebne są nam pieniądze, które, dzięki którym my będziemy w stanie z tym kryzysem jakoś wygrać, ponieważ, ponieważ ci ludzie prędzej czy później powinni wrócić do swoich domów już po wojnie. My powinniśmy jako Polska też pomóc, żeby polskie firmy pomagały w odbudowie właśnie Ukrainy. Ale co wtedy z Polakami? My będziemy dalej spłaca-, spłacać długi, które, które zaciąga dzisiaj nasz rząd. I na to nie może być naszej zgody. Apelujemy właśnie o asertywność, o działanie też naszych dyplomatów w Berlinie, by właśnie zażegnać ten kryzys, by właśnie też Niemcy wzięły pewną odpowiedzialność, bo mają odpo-, moralną odpowiedzialność za to, co wydarzyło się także na Ukrainie. Dziękuję, Grzegorz Braun.
Szczęść Boże wszystkim, którzy w tych dniach z poczucia obowiązku moralnego wobec bliźnich i z poczucia obowiązku służbowego robią to, co należy. Pozdrawiamy zwłaszcza strażników granicznych, żołnierzy, policjantów, także bezpiekę, która ten masowy napływ gości, przybyszów do naszego kraju musi jakoś ogarniać, obejmować kontrolą operacyjną i wiemy, że to jest zadanie trudne, a przy rozmiarach tej operacji dziś już, bądźmy szczerzy, perspektywicznie po prostu niewykonalne. I w związku z tym pozdrawiamy serdecznie tych wszystkich, którzy spieszą z pomocą. Wznoszę hasło chwała wolontariuszom, ale jednym tchem dopowiadam hańba rządzącym, którzy przenoszą ciężar powinności, obowiązków wynikających z tego biegu nieszczęśliwego zdarzeń, przenoszą na własny naród.
Hańba tym rządzącym, którzy wzięli własny naród na zakładnika własnej urzędowej filantropii. Oczywiście pociągi, niemieckie pociągi w Europie Środkowej specjalne to nie brzmi dobrze, więc na dłuższą metę to na pewno nie jest rozwiązanie tego problemu. Rozwiązanie powinno być systemowe i przypomnijmy, żeby nie wymyślać prochu, w dwa tysiące piętnastym roku, Państwo w większości to pamiętacie, Turcja skasowała, zdaje się, że ze sześć miliardów euro w zamian za łaskawe zatrzymanie na swoim terytorium chyba połowy tej liczby uchodźców, z którymi my dziś już mamy do czynienia, a to przecież nie jest jeszcze ostatnie słowo. Dobijamy do dwóch milionów, może w tym tygodniu, a to przecież ma się na tym nie skończyć. Nie ma precedensu w dziejach tego typu operacja, która byłaby rozśrodkowana po prywatnych mieszkaniach. I mówią już o tym rządzący półgębkiem, mówią o tym samorządy, mówią o tym Polacy, którzy poczuli się, i nie należy się temu dziwić, w wielu miejscach poczuli się po prostu zagrożeni, poczuli się obywatelami drugiej kategorii. I otóż my nawołujemy do tego, żeby sprawy te na poziomie rządu i samorządu poddawać rozsądnej, roztropnej rachubie sił i środków. A jeśli ich brakuje, no to płatnikami niechaj będą ci, którzy z taką, z taką wielką chęcią wyręczają się Polakami, czy to prognozując jakieś nasze zaangażowanie, co by nigdy nie nastąpiło w działania stricte militarne, czy z jednej strony poklepując nas po ramieniu podczas kiedy trwa ten wielki, wielki, ta wielka eksplozja wielkoduszności, no ale z drugiej strony nie wahali się już nas obsmarowywać w swoich mediach jako szowinistów, rasistów, ludzi nieprzyjaznych. A zatem, szanowni państwo, teraz, reasumując, ze strony rządu polskiego, teraz jest moment na stawianie jakichkolwiek warunków. Czy to rządowi na wschód od nas, władzy kijowskiej, czy rządom na zachód, południe od nas w Unii Europejskiej. Teraz jest ten moment, dlatego że jeśli sprawa ta będzie kontynuowana i jeśli dalej wszystko to będzie robione na rachunek obecnego i przyszłych pokoleń Polaków, no to po fakcie już nikt nam złamanego euro nie przyśle i będziemy musieli sami jeść tę żabę, a, a może to właściwie nieadekwatna figura, bo tu jesteśmy na prostej drodze do wielkiej transformacji socjologicznej, gospodarczej i politycznej w perspektywie i temu my się sprzeciwiamy. Nie chcemy, żeby Polacy pod pretekstem spieszenia z pomocą uchodźcom padli ofiarą urzędowej filantropii uprawianej w trybie radosnej twórczości przez własny rząd. Dziękujemy za uwagę. Czy są?
Jeszcze dopowiem jedną rzecz.
Bardzo proszę, pan poseł Sośnierz.
Wywołanie kryzysu uchodźczego z pewnością było od początku celem, jednym z celów Putina w czasie tej wojny. Temu właśnie, co można już teraz stwierdzić z całą pewnością, służyło zapraszanie do nas egzotycznych gości jeszcze kilka miesięcy wcześniej. Tak? Putin próbował wywołać u nas kryzys uchodźczy wcześniej, żeby Polska wcześniej zapchała się uchodźcami, żeby nie była w stanie obsłużyć uchodźców z Ukrainy później. To widać, że to było planowane kilka ruchów do przodu. W przeciwieństwie do naszych władz, Putin zdaje się zaplanował kilka rzeczy do przodu. I w tę narrację po raz kolejny wpisują się Niemcy. Bo Niemcy, blokując odpływ tych imigrantów, roz, rozsmarowanie ich, że tak powiem, bardziej równomiernie po Europie, też przyczyniają się do wywołania powiększenia kryzysu uchodźczego w Polsce. W związku z tym po raz kolejny grają w orkiestrze Putina. A druga rzecz, że już internauci podpowiadają, gdzie jest dużo wolnego miejsca. W Strasburgu stoi prawie nieużywany budynek Parlamentu Europejskiego, w którym można by wielu gości przyjąć w tym przypadku z Ukrainy, do czego zachęcamy. Czy są pytania?
Czy są pytania? Dziękujemy.
Do następnego. Z Bogiem.